Ten wyjdzie, wystrzela się, kurwa, raz, dwa, zostanie, nie wiem, kopnięty, uduszony, czy soccer kick, czy już tam chuj z tym. I co? I po co teraz dręczy, drężymy ten temat? Przecież to jest bez sensu.
Nie,
Kurwa, skupmy się na swoich walkach, no bo
Ja jestem w szoku w ogóle.
Wkurwia mnie, nie wkurwia mnie.
W ogóle Adi, że ci przerwę, to jest jego...
Będę musiał...
To wiesz, ty nie kontrolujesz swoich emocji.
siebie sam ledwo jest w stanie unieść, kurwa.
Dwie walki?
Słuchajcie, co by...
Dwie walki?
Nie będę wstawał, uderzysz mnie, pokaż, no to uderz, stary. Nie, no to uderz mnie.
No dobra, myślałem, że nie przebiją dziewczyny, ale się udało.
Tego... Tego...
No dawaj, siadaj, Hetman.
Szkoda mi było wstać na tego kluska, kurwa. Jak już musiałem wstać, to dajcie mi to face to face przynajmniej.
No dobra.
To ja miałem grubego rozjebać.
Ja też, kurwa!
Zaraz, to ja mam grubego najebać.
Dobra. Chodź, face to face.
Zajebiesz mi, a zobaczysz, że cię połamię.
Połamiesz mnie?
<laughs> Jak odskoczył, kurwa.